Siema widzowie, jesteśmy dzisiaj na PZW, na zawalisku. I mamy wzdręgę, przedtem już był okoń, ale...
Nie wiem po co.
Oj, poszła. Przedtem już był okoń, ale już...
Zdjęcie teraz wam się wyświetla.
No właśnie. No, więc... Jak będzie jakaś inna ryba, jeszcze będziemy... No, wrzucać TikToki, więc elo. Dobra, ledwo co zaczynałem nagrywanie. Bartek zarzucił i od razu jest ryba.
Wzdręga.
Ciekawe.
Zmierzymy. Ale piękne kolory.
To spławik nawet nie dotarł do wody i już była ryba.
No, 14, dobra, lecimy z nią.
No.
Stary, to było niemożliwe, nie?
Nie, to jest dramat, ja się do ciebie przenoszę.
Kolego!
Kurde, ale poszła.
O, poszła. Fajnie, jest trzecia rybka.
Cieszysz się?
No bardzo. Jest ryba tym razem u Olka, widzowie.
W końcu, kurde.
Fajno.
Idziemy z nią do wody, tu będziemy w chwili, te ryby lepiej wypuszczać, nie?
Wzdręga.
Obróć się. O. Popłynął.
Poszła, bo ją widać fajnie.
A coś te ryby fajnie widać, jak się wypuszcza.
I głowy.
Jest okoń. I się stało coś dziwnego, bo jakby jest przypon, Bartek ma przypon, a z niego wychodzi jakiś inny przypon. Kurde, o widzicie, tu jest przypon, a tu jest od kogoś innego przypon.
Co, na dwa hoki wziął? Kaj wypychacz.
Cholera, jest to nie wiadomo o co chodzi. Wypychacz, nie mam pojęcia. Ja mam walone buty. O, ile brakowało jedno na spławik na dep. To bo ci zaraz ucieszę.
Ale wypychacz.
Czekaj, no trzeba mu wyciągnąć ten hok. Kurde. Ej, ale on go ma fest głęboko.
Ale nie wiem, czy ktoś nie ciachnął po prostu.
Nie widać chyba. Nie.
Zmierz go i go wypuścimy tak, no.
No. Fajny okonek. Nie, no.
Ile?
13.
No, dobra, lecimy z nim.
13. Bardzo dziwna sprawa.
Kurde, biedny. Ale powinien mu to strawić.
Chyba, że ej, albo utniemy mu tą żyłkę.
Myślisz?
Nie, dobra, ale fajnie. Ale popłynął.
O, przeżyje.
No.
Bo to są te hoki pewnie, co taki się strawi, rozpuści po czasie.
No teraz większość to jest tak, nasz przynajmniej większość.
Dobra, więc drugi okonek chyba stary. Dobra, widzowie, ogólnie nie zdążyliśmy nawet cofnąć oka, a tu już jest kolejna wzdręga.
Jest ryba z lilią. No. <laughs> I był ogólnie też zaczep przy okazji, ale było łatwo.
Albo płoć. No, z zaczepem, ale fajno. Dobra, dawaj. Zmieścimy, ej.
No, ale po co mi?
A to jest wzdręga czy płotka?
Nie wiadomo.
Wzdręga. Dyszka. Dobra, lecimy do wody.
No, tu nie ma nawet co mierzyć.
Ale no wiesz, ale nie wiadomo, czy właśnie chciałem obejrzeć, czy to jest wzdręga czy płotka bardziej.
Rybka idzie do wody.
Goń tego okonia, wariacie.
Nie, to oko się będzie, ale spoko. A się poczepała głową, widziałeś?
Dobra, elo. To jest kolejna rybka. O, wzdręga.
Fajna.
Zmieszam.
Ue, ale się obsrała.
To jest glon.
Albo
Zmieszam. Muszę to fajnie dać. Na spławik. Ale odjazd zrobiłem.
15.
Czyli wymiarowo. No, dobra, lecimy do wody.
Dobra.
Dobra, widzowie, ogólnie to wzdręga w siatce jest i ona pójdzie na nasz stawik. Bo wymiarowo była, więc fajnie. No i tak brania cały czas są, co jakiś czas. Fajnie.
No, kolejna ryba po minucie.
Kurde, ale niebieskie, widzisz to?
O, fajny, fajny.
Pa, jak ała, ale mnie bodnił, ty. Ty, dziadzie.
Ale skoczę. Fajny.
Leciutko tu zahaczony.
Trzeci okoń już, nie wiem, to, ale tego konie są to... To jest... Nie wiem.
Mierzymy. On na pewno nie jest moją życiówką, ale...
Ale prawie.
Prawie.
13.
Taki okonek. Fajny, lecimy z nim do wody.
Leci do wody oczywiście. Tam mamy wzdręgę w siatce, ale ona pójdzie na nasz staw, będzie nagrane jeszcze.
O, ale poszł dzikus.
Jeszcze mamy jeden ogólnie film z zarybiania, to dopiero wrócimy potem.
No, tam było fajne, ciekawe.
No i to tyle. Filmik.
Widzowie, kolejna wzdręga, lecimy do wody.
Weź popchaj, bo ona w tym mule się zaraz zablokuje.
Kurde, rybka. Płyń. Poszła. Tam płynie, widać ją jeszcze. Widzowie, kolejny okoń, pierwszy w życiu okoń Olka ogólnie.
Dobra, zamknij się.
Głęboko to okoń.
Jasne, cholera. To jest głęboko. O Boże. Odcinamy.
Nie no, nie. Myślisz?
No nie ma szans, nie ten.
Dobra, to odcinek.
Muszę odciąć, nie ma szans na wyciągnięcie.
Gadałem za ciebie szybciej.
No dobra, ale...
Będę nie spójrz, wariacie.
Pilnuj go, pilnuj go tam.
Stój, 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 bo się okaleczysz.
Nie, dobra, muszę odgryźć. Nie wiem, gdzie mam nożyczki.
Gościu okonia na miejscu. Sprawdź wymiar.
Tu.
Czy pobiłeś mojego?
Uwaga.
Nie pobiłeś, nie ma szans.
O, ale i tak fajny.
Dobra, mój
O. No nie no, z tego dokładnie.
miał 16, 15. No 14.
No, 14.
Równo.
Ale jest 14, fajny.
Szkoda, żeby z sokiem musi wrócić do wody, ale...
No. O, nie, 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 nie rób mi tego, błagam cię.
Dobra, żyje, żyje, spokojnie.
Błagam cię, on zaraz popłynie.
On umrze. Ja, znaczy...
Co?
<laughs> On przeżyje. Jak teraz odpłynie, to przeżyje.
Dobra. A już się wystraszyłem, nie?
<laughs> O, siedzi tam pasiak.
No.
Mordą może ci nie być. Dobra. O, widać go tam.
No i kolejna rybka teraz, Bartek.
Odhaczył pięknie.
Haha, wzdręgunia fajna, kolejna. Dobra, mierzę, bo może mieć 15.
Mierzysz czy... No taką kwestię ktoś dzwoni.
Kurde, sorry, przepraszam. Ej, ale dzikusek fajny.
Tak samo jak ten okoń mój, nie?
No. Przepraszam, rybko. Nie, dobra, nie ma. Widzowie, leci wariacik.
Najlepsze jest to, że jak my tu jesteśmy, to nikt tu nic w ogóle nie wyłowił. Tylko ogólnie my. My tylko chytaliśmy tu ryby.
A, płynie tam.
A tak to nic, nikt.
Fajnie widać te ryby, fajnie się wypuszcza.
No wiem, a ja mówię, nie? Właśnie, że tu nikt nie chyta.
No.
Tylko my. Przyjechaliśmy na łowisko i od razu nachytaliśmy pełno ryb. Ale serio, od cholery jest ryb tutaj.
I nagraj jedne branie moje, chodź.
Pewnie. A to czekaj, ja sobie wezmę wędka. Czego tam? Czekaj chwilę. Dobra. Oj. To co sobie przesunę.
Dobra.
Dobra, potrzymaj na chwilę.
Czekaj, patrz to. Biada sobie fajnie.
Nagrywam ci to.
O, jest. Tak jak chciałem. No,
Trzymaj. A z tego zaczepnij też. Czy ten telefon nie wypadnie.
jest branie.
No to jest dużo tych linii, to można sobie fajnie pociepać. No. Ej, ja mam rybę! Weź to! Czuję opór, czuję opór!
No dobra, holuj. Jest, rzeczywiście, świeci się. Ha.
Ale ja normalnie czułem opór na wędce.
O kurde, ty prawie ci spadło. Dobra, dawaj, chodź szybko.
Ale że
<laughs>
ujechał. Idziemy. Właśnie, ej, bo ja wziąłem odkurzacz, a nawet nie używaliśmy go.
Ale po co? Okonia my mogli, ale malutko jest.
Ciągle. Ale ten chłop się ciągle nas patrzy.
Patrzcie, patrzcie, widzowie.
Debilu. Ten chłop się na nas ciągle gapi. Ewidentnie. Ewidentnie jest wkurzony tym, że my coś łowimy, a on nie.
Nie wiem, czy go było widać, nie? Ale...
Ja nie wiem, czy on tego nie słyszy.
Myślisz?
Nie wiem.
Odhaczył. Odhaczaj wariata. Dobra, dawaj, szybko.
Szybko do wody idzie.
Nawet jej nie mierzymy, bo na pewno jest zmianą.
No właśnie wiem. Płynie.
Dobra, poszło. Dobra, puszczę go.
Dobra, mamy taką wzdręgę 15, 16 cm.
Przecież było już wszystko, nie?
Cholera jasna. No kurde, i mi będzie uciekać.
No dobrze, dobrze.
Fajnie. Płynie.
Nowy dom.
Nie wiem, czy ona stąd wypłynie, czekaj.
Wypłynie.
Ja wypłynęła już, poszła.